Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. I przepraszam, że się nie pokazuję, no ale dzisiaj jakby nie chciałam tego robić. I no, więc haul. Ja na początku myślałam, że to motylki, bo tak z daleka wygląda jak motylki. I tu pisze, nie wiem, możecie mi przetłumaczyć, bo ja nie jestem dobra. Kosztował on złotówkę. Niemczyku, taki sklep w Niemczu, polecam. I tutaj są takie mopsy bulldogi. Czekajcie. O, widzicie. Dobra, taki i on jest w kratkę. O, w kratkę. No, fajny. Bardzo mi się, bardzo na pewno przyda. Bardzo. Kolejnymi dwoma rzeczami, za które się bardzo, bardzo, bardzo cieszę, to są to dwa pet shopy. Zanim przejdę do pokazywania, pokażę jeszcze katalogi. To jest pierwszy, to drugi. Pierwszy i tutaj mam tak. Jakaś nowsza seria i to są popularne unikaty. O. Sobie kupiłam żadnego unikata chyba. Nie, żadnego unikata sobie nie kupiłam. Pierwszy katalog od ten. Tu mamy. O, to jest mój. <laughs> I drugi. Tak się prezentują. A z drugiej strony. Więc tak one się prezentują. I uwaga, uwaga, najfajniejszym petkiem jest taki oto, o, muszę tylko tyle, taki oto pies. Jest on prześliczny. Mi się on bardzo podoba. Ma tak, tutaj jakiś taki nie ma dziurki. Jest tu do skanowania, o. I o. I taki on piękny jest, ma kitki i ogólnie jest bardzo piękny. I on ma tu taką kamizelkę. O, taką, już trochę zmniejszę pozy. O, taka kamizelka.
Ja za chwilę dla Was zdejmę. Tak się prezentuje piesek bez kamizelki. O. I tu ma właśnie tą kamizelkę. Jest ona fioletowa, pomimo że na kamerze jest jakby niebieska, ale uwierzcie mi, naprawdę jest fioletowa. Więc taki piesek. I kolejną fajną rzeczą jest pet shop, króliczka. Tam króliczek bardzo mi się również podoba. To jest mój pierwszy króliczek. No, taki i on ma tutaj takie ruszone główki. Mi się to tak bardzo podoba do tego, bo jest to taki naprawdę fajny kwiatek, jakby stokrotka właśnie. I no ogólnie bardzo fajny petek ma do skanowania. No. Kolejną rzeczą i teraz już będą same gazety. Może zacznijmy od jednej. Jest to gazeta kosztowała, jak widzicie teraz tu w super cenie tylko 3,99 kosztowała. Nowy twist. I tu mamy tak: Biebera, Little Monster, Taylor, Karol, Adriana, Gomez, Selena. Tu mamy o, no tak i Naruciaka, nie znam. I są tutaj takie różne, o, może tak oddalę, tu o Sojlunie, o Angelice Much, przepraszam, że źle wymówiłam, może powiem o Little Monster, Naruciak. I mamy tu takie podzielone nos i poliki, brwi i oczy, równa się Naruciak. No w sumie tak, równa się Naruciak. I tu było ogarniaratkiem, o, próbka. Ja już sobie odciąłem skórę, naprawdę, naprawdę wow. Plakaty oczywiście nie mogło zabraknąć. Plakatów różne. Selena, Cleo, tu są te. Nie wiem, jak ona ma, Bouncy i on. Jakiś modowy ten. O, tutaj Selena, jest blizna.
Tu mamy Sofię Carson. A tu co? A, ona. Później mamy Margaret. Właśnie tutaj jaką tam Polski. Mamy Sylwię Przybysz. No. Katy Perry. Tu mamy Peton. Peton, czy jak tam ona ma? I tak się ona prezentuje Twist. Bardzo fajna gazeta. Kolejną gazetą jest gazeta Jessie, czy jak Jessie. I dodatkiem do tej gazetki były właśnie takie słuchawki. Bardzo fajne, różowe dziewczęce. Można je tu sobie regulować. I ma biały zaczep, a tu ma różowy kabelek i również różowe oczywiście słuchawki z białym konikiem. I tak samo bardzo się dobrze przez nie słyszy. Ojku. Naprawdę bardzo dobrze. I ja polecam ogólnie te słuchawki i to wydanie, bo wydanie jest ogólnie mega. Mamy to od Panini oczywiście. Kosztowało to 9,99. I tu na odwrocie mamy pocztówki. Piszę dla najlepszej przyjaciółki, odpisz proszę, poczta dla ciebie i tu nic nie piszę. Są konie? Ogólnie jest o koniach. Tak. I tu mamy najlepszy, wyjątkowy prezent dla ciebie i twojej przyjaciółki. Zestaw Best Friends. No. Jeśli ogląda to taka dziewczyna z kanału Anka123, to jak sobie to kupię może, no to ty będziesz miała best. A ja friends. <laughs> Dobra? Ty będziesz miała to, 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 oj, przepraszam, i to. Jedziemy od początku. Są różne ciekawostki o koniach. I to jest mega i ja to muszę mieć. O. Tu muszę mieć takie mega etui na telefon. Ale zabawku. Ale nieważne, mega jest to. Różne o koniach. Teraz komiks. Komiksu nie będę wam pokazywać, bo no. Tu plakaty wam jeszcze pokażę. Czekajcie.
Dobra, więc potem tak, tak, ojciu, tak, tak. I tu mam takie plakaty właśnie. Ja teraz dla was to wyrwę i pokażę. Już wyrwałam, z wyrywaniem nie było problemu, po prostu szło tak pomyślę, więc mam taki. A na odwrocie tak plakat z czarnym koniem. Mamy koń andaluzyjski, czy jakoś tak. Bardzo fajne. Znowu komiks. Duży komiks. Dobra, mam koniec komiksu. Tu mam takie karty do wycięcia. A na odwrotach piszę różne. Mam wykreślankę o koniach, różne ciekawostki. Czy coś gotowa na co różne rasy właśnie. I właśnie te pocztówki. No, bajer. I już ostatnią rzeczą na dzisiaj jest to gazeta Bravo, którą od razu zobaczyłam, to powiedziałam, nie, ja to muszę od razu mieć. Ojejku. I dodatkiem do tego były takie tatuaże, które były hit sezonu, piszę mega. I plakat był właśnie taki z Luną i Mateo, Luny i jeszcze inne, ale ja to po prostu. I tu mamy moją ulubioną youtuberkę. Agnieszkę Grzelak. Po prostu jeśli to oglądasz, Agnieszka, to ja cię pozdrawiam, naprawdę. Pozdrawiam. I tu piszę, jak się poluje na Pokemony. Agnieszka poluje na Pokemony, już zrobiła z tego 2 odcinki. Jestem na bieżąco, więc ten. I najbardziej mi się spodobała seria Akatsuki i Japana Zero. No co jest po prostu. Katy Perry. Tak. Ariana. Tu mam te. Naruciaka. <clears throat> Naruciaka to nie może zabraknąć. Mamy jakieś japońskie czy chińskie zespoły. Kupa. Dalej komiksy. Minecraft. Oczywiście Violetty nie mogło zabraknąć i jej słowo, jej autograf.
Więc tu mamy kolejne wydanie czegoś naprawdę fajnego. Tego, które muszę mieć. Oczywiście muszę i ono będzie w cenie 4 zł. Już jest nowy numer Tube Nerves. Nie Tube New, tylko Tube Nerve. Więc ja to muszę mieć. <laughs> Ej, Blamko? Nie zauważyłam, patrzcie. Jorge Blanco. O, nawet pisze. Dobra. Kajko. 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 <laughs> Nie wiem jak Kajko. Tak. I mam no. Fajne. I to by było na tyle z haulu zakupowego. Jeszcze bym chciała przypomnieć, znaczy nie przypomnieć, tylko ogłosić takie jakby troszkę nawet losowanie, bo kto na dole napisze mi biorę udział w losowaniu, tego karteczka znajdzie się w następnym odcinku losowania. I właśnie, jeśli chcecie w konkursie 250 subskrypcji uzyskać. Więc no. Losowanie będzie tak. Za losowanie będzie subskrypcja, łapka w górę, miły komentarz. Za każde wylosowanie i oczywiście jakieś pozdrowienia i miłe słówka i jeszcze udostępnię losowy filmik. Oczywiście filmik musicie też swój jeden podać w komentarzu. No. I jeśli to ogląda Weronika Nowak, tak, z kanału Weronika Nowak, to tutaj jest dla ciebie wymianka, więc tak, dla ciebie wymianka. Ja do ciebie przyjeżdżam, więc nie mogę się doczekać. I tak, no, jeszcze kupiłam sobie takiego, o, chciałam pokazać, zapomniałam. Ogólnie to jest bajer. O, tu świeci. Z bateria. A to prawdziwy wosk. No bajer. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa!